Woda to podstawa. Bez wody nie ma życia, bez wody nie ma nic. Pierwszy prawdziwy hostel San Pedro de Atacama. Właśnie za chwilę ruszamy na wycieczkę rowerową po okolicznych piaskach tej jednej z najsuchszych pustyń świata. No mamy wodę, mamy krem, mamy humory przede wszystkim. Pierwszego dnia postanowiliśmy wypożyczyć rowery na około 6 godzin zgłębiania tajemnic Atakamy. No to ruszamy. Wypożyczenie rowerów na 6 godzin kosztowało nas 6000 chilijskich peso, czyli około 30 zł. Było dużo frajdy. Zaczyna się robić ciepło, jak to na pustyni. To będzie moja trzecia, to jest moja, nie, przepraszam, czwarta pustynia w życiu. I to jest jedna z tych najsuchszych. Drugą najsuchszą było Death Valley w Stanach Zjednoczonych. Atacama jest to pustynia mglista. Należy do najsuchszych obszarów na świecie. Leży w północnej części Chile. Idziemy na szczyt. Czuję się trochę podobnie jak w Izraelu. Też tak było na pustyni Negev. Tam na szczycie. O! Było troszeczkę stromo. Trzeba było przyjechać tutaj rowerami, a później podejść, ale daliśmy radę. Przede wszystkim trzeba pamiętać o wodzie, nakryciu głowy i dobrych humorach. Tego nam nie zabraknie, mimo kilku komplikacji na początku naszej przygody. Dla tych widoków opłacało się przeżyć nawet chwilę grozy.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. All we ever Do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Teraz idziemy do kościoła świętego Ignacego.
You remember that night we met, thought you looked so fine.
Otoczony jest takimi widokami. Kościół jest nieczynny, ale wygląda podobno bardzo ładnie na tle tych pustkowi.
Yes, we laughed, agree to disagree one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
Wąwóz Diabła, bo właśnie tak nazywa się ta trasa rowerowa, zrobił na nas bardzo duże wrażenie.
But I'm still looking forward to watching part 2 of Deathly Hallows with you.
Nie była to trasa zbyt wymagająca. Myślimy, że będzie smakować lepiej niż wygląda. <laughs> No, pierwszy obiad, obiadokolacja właściwie. No, należy się po dzisiejszych wysiłkach związanych z Atacamą. Dzisiaj ryba, soczewica i kuskus. No niestety nie był to za dobry posiłek. Rybę jadłam ostatnio 5 lat temu, więc <laughs> nie dałam rady.
I don't care about much at all.
Poszliśmy więc szukać lokalnych przysmaków.
There in this small town,
Tak samo jak w Argentynie, w Chile bardzo popularne są empanady.
and we're all buried deep inside the same hole in the ground.
Mecz Polska-Francja. Kibicujemy, trzymamy kciuki. Mamy wiarę i nadzieję, że się uda.
Sick, feeling sicker than you know.
No, niestety nie udało się wygrać, nie tym razem, choć mocno trzymaliśmy kciuki za polską drużynę. Myślę, że to był dobry mecz. Polacy uratowali honor. No ktoś musiał wygrać, tym razem nie my. Teraz czekamy, jest godzina 15:30 na nasz bus, bo jedziemy do doliny Valle de Luna, jedno z ważniejszych miejsc do odwiedzenia. I jesteśmy podekscytowani, już nie możemy się doczekać. Valle de la Luna to miejsce, które odwiedza niemal każdy turysta przebywający w San Pedro de Atacama. W 1982 roku Valle de la Luna została ogłoszona rezerwatem przyrody i jest częścią rezerwatu narodowego flamingów.
It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget following the night.
Przez tysiąclecia była kształtowana przez erozję rzeczną i wietrzną, która wyrzeźbiła jej glebę w kształty takie jak spiczaste grzbiety, wgłębienia, kopce w kolorze szarym i ochry, które nadają właśnie jej ten charakterystyczny księżycowy wygląd.
You made a joke about the half-cut lady, met a foreign lady, made her cry. My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
To miejsce, które charakteryzuje się malowniczym pięknem ziemistych kolorów, absolutną ciszą, niedoborem wilgoci, flory i fauny. Znaleziono tutaj tylko kilka okazów jaszczurki Fabiana. Jest bardzo ciepło. Klimat jest pustynny, z dużymi oscylacjami termicznymi. Między dniem a nocą wynosi ona nawet około 18 stopni.
Hey, what a way to start the day.
Dolina Księżycowa jest częścią pasma Gór Solnych, Cordillera de la Sal.
I stand on space, I love the scenery. My happiness is misery, and nothing's like it used to be, 'cause everybody round me's feeling sorry for himself. So why the hell am I to blame? I never underestimate the impact of the fourth wall breaking down upon my feet. The offering is never bleak, I'm listening in like a kid, just finished it, can't be undid. Leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget following the night.
To wygląda aż nierealnie.
You made a joke about the half-cut lady, met a foreign lady, made her cry.
Ale według mnie ta jest jak do tej pory najładniejszą pustynią, jaką widziałam.
My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
Wycieczkę rozpoczęliśmy o 15:30, jednak nadal było bardzo gorąco. Żar lał się z nieba. W cenę wycieczki wliczony był także poczęstunek na pustyni, po którym udaliśmy się oglądać piękny spektakl i zachód słońca.
Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead.
Na parkingu dość dużo autobusów z różnych agencji wycieczkowych. Wszyscy przyjechali tu w jednym celu. Zobaczyć, jak piękne są te skały oświetlone zachodzącym słońcem. Czekamy.